Dobry.
Dzień dobry, słucham.
Ja chciałam się dowiedzieć więcej o tym, właśnie, bo taka ulotka mi wpadła do ręki.
Tak, tak.
Powrót i odnowa.
Powrót i odnowa. Tak, tak, tak. To już wiem dlaczego. <laughs> Już wiem o co chodzi. Tak, tak. No, to jest tak, że prowadzimy dla osób, które jak gdyby są zainteresowane tym tematem, mają to trudne doświadczenie za sobą, więc prowadzimy taki cykl spotkań. Te spotkania są zwykle w małej grupie, czyli to jest tak, no, że albo to w danym czasie powiedzmy zgłoszą się ze dwie osoby, no to wtedy to jest dwie osoby, zazwyczaj w dwójkę prowadzimy to z moją koleżanką. <clears throat> Więc no albo właśnie jest taka malutka grupa, albo no, zdarza nam się nieraz, że powiedzmy w danym czasie jak gdyby nie ma więcej chętnych, a więc prowadzimy to z jedną osobą, która powiedzmy chce uczestniczyć w cyklu tych spotkań. Są to spotkania, w których jak gdyby przepracowujemy to trudne doświadczenie. Kończymy to też czasem dla katoliczek jest to Eucharystia taka specjalna, dedykowana w małym gronie, która też jest takim no, punktem, myślę, uzdrowienia po tym całym procesie, przez który przez te kilka tygodni jak gdyby wspólnie przechodzimy, próbując się uporać no, z tym bardzo traumatycznym doświadczeniem. Także jakby tu jeszcze krótko powiedzieć, <laughs> no, spotkania wtedy odbywają się co tydzień. Jeżeli rozpoczniemy taki cykl naszych spotkań, no to spotykamy się wtedy co tydzień. Gdzieś tak 1,5 do 2 godzin to nasze spotkanie trwa. Jeżeli jesteśmy w tym małym gronie, powiedzmy, no to w 1,5 godziny myślę, że spokojnie, że tak powiem, zmieścimy się w czasie.
<clears throat> A ja mam takie zapytanie,
Tak,
no powiem ci, no, że ty, no, że, no właśnie,
tak, tak. Beata jestem i proszę mnie po imieniu, bo ja też nie wiedziałam, jak mam tutaj na początku, prawda?
no właśnie, to ty, Beatko, właśnie to ty przeżyłaś właśnie przeżyłaś właśnie te poronienie i ty teraz właśnie dzielisz się tym doświadczeniem?
Tak. My jesteśmy osobami, które jak gdyby były przeszkolone w prowadzeniu tych spotkań. O, może tak.
Aha,
Natomiast generalnie no powiedzmy, że już kilka tych kursów mamy za sobą, powiedzmy, które prowadziłyśmy.
ale a to masz dzieci?
Ja tak, ja mam dorosłe dzieci i wnuki. <laughs> Także
Aha, no to
tak, ja mam dorosłe dzieci i wnuki, natomiast no, jest to jakieś tam doświadczenie, które też w bliskim tutaj gronie kwestia aborcji no, była takim tematem, przez który przeszły osoby mi bliskie. Więc jak gdyby też no, w pewnym sensie to bezpośrednio mi.
ale <clears throat> to ty jesteś za tym, żeby na przykład rodziły się dzieci, że nawet jakby chore tam jakaś mama miała te chore dziecko i że ona ma je urodzić, mimo to, że może nie urodzić, usunąć.
No to jest trudny temat i trudno, ja nie mogę tu wyrokować za kogoś, prawda, więc to ja nie jestem tu sędzią w tym temacie. Nie mogę się tutaj, że tak powiem, wypowiadać, że ktoś musi zrobić tak czy inaczej, nie?
No właśnie. No tak, bo
Moim zadaniem jest jak gdyby praca z osobami, które są po tym doświadczeniu aborcyjnym, żeby po prostu jak gdyby przeszły ten proces taki uzdrowienia i żeby umiały się z tym tematem po prostu uporać, bo zawsze no niestety aborcja pozostawia w nas no skutki zranienia. No jest to bardzo obciążające doświadczenie, nie?
no
I chodzi o to, żeby
i co jest najlepszym lekarstwem właśnie jak ktoś straci dziecko, właśnie poroni, to co wtedy jest najlepsze dla tej osoby, żeby jej pomóc?
to znaczy Powrót i odnowa generalnie zajmuje się pracą z kobietami, które dokonały aborcji. Dokonały ją jak gdyby świadomie, chociaż no wiadomo, że nieraz w trudnych warunkach, nieraz pod presją, w różnych okolicznościach, bo te doświadczenia są przeróżne. Więc jak gdyby generalnie zajmujemy się, powiedzmy, pomocą kobietom, które zmagają się z tymi konsekwencjami tej aborcji w życiu po prostu.
Mhm. Czyli że ich gryzie sumienie. Zrobiły takie coś i gryzie ich sumienie nadal, że to zrobiły.
To zawsze obciąża, nawet jeżeli gdzieś udaje nam się to wcisnąć w podświadomość, to niestety z tej podświadomości to w różnych formach z nas wychodzi, nie? I myślę, że jest ważnym, aby przepracować ten temat po prostu, nie zostawiać go. No mówię, to jest też kurs skierowany, czy cykl spotkań skierowany do osób, które jakoś tam są osobami wierzącymi, jakkolwiek że tak powiem, to nie muszą być jakieś osoby super zaangażowane, ale mimo wszystko mają pewne odniesienie do Boga, bo ten proces uzdrowienia też jest no, w tej relacji nie tylko jak gdyby z ludźmi, którzy byli zaangażowani nieraz wokół tej decyzji o aborcji, ale też no, w tej relacji takiej z Panem Bogiem, żeby sobie to poukładać, nie? Po prostu.
Tak, właśnie jakby zrozumiały właśnie, że mają Boga Ojca w niebie, że Bóg właśnie wybaczył nam wszystkie już grzechy.
No. Mhm.
On nam już wybaczył na Golgocie, zaniósł wszystkie nasze grzechy i oddał życie za wszystkich ludzi.
Mhm. Mhm.
No czyli w Chrystusie mamy te zbawienie, że On jest naszym Zbawicielem, On nam wybacza wszystkie grzechy i że jak się właśnie do Niego zwrócimy, zawołamy, no to mamy te przebaczenie.
Mhm.
Właśnie, bo nie ma żadnego człowieka idealnego, doskonałego
Tak. No tak, tak. No ale oczywiście, oczywiście, nie. Mhm. Tak, tak, jak najbardziej.
i każdy właśnie robi te błędy, ale chodzi właśnie o to, żeby się przyznać i wiedzieć o tym właśnie, że Chrystus nam to wybaczył już.
No. Mhm. No więc ten proces też jak gdyby właśnie ku temu zmierza. On, mówię, może być ten cykl spotkań prowadzony i dla kobiet, które nie są katoliczkami. Wtedy no, musimy wejść w kontakt z jakimś, powiedzmy, liderem, pastorem, który jest, z którym być może ta osoba jest jak gdyby związana, czy jest w danej społeczności, prawda? Więc może to być w ten sposób zrobione. No to już jest inna sprawa. Dla katoliczek jest to zawsze, powiedzmy też, jak gdyby na jedno z takich kończących spotkań jest też takim spotkaniem, gdzie jest możliwość sakramentu pojednania i właśnie takiej Eucharystii, która jest jak gdyby dedykowana no też konkretnie temu uzdrowieniu w tej relacji z Panem Bogiem, ale też oddaniu tego dziecka Bogu, nie? Takiego też uzdrowienia od wewnątrz, prawda, żeby to też nie było ciążące.
Tak.